Philips, producent oczyszczaczy powietrza z technologią Dual Scan.
Krążą pogłoski o legendarnym mieście.
Chyba znalazłeś skarb.
Wyruszą w podróż, by odkryć prawdę.
To miasto istnieje.
Obudzą starożytne zło. Czy dosięgnie ich zemsta?
Przez was wszyscy zginiemy. Musimy go powstrzymać.
Brendan Fraser, Rachel Weisz. Mumia. Dziś o 20 w TVN.
Espresso, cappuccino czy latte?
3 w jednym.
3 w jednym?
PIT, CIT, VAT na jeden mikrorachunek.
A od kiedy?
Od stycznia.
A gdzie ten mikrorachunek można sprawdzić? A z telefonu można?
Można, już sprawdzałam.
I każdy będzie miał własny?
Ja też?
Od 1 stycznia wpłacasz PIT, CIT, VAT na mikrorachunek podatkowy. Sprawdź swój numer tylko na podatki.gov.pl lub w Urzędzie Skarbowym.
No to może 3 desery w jednym.
Na święta mamy świetną okazję dla firm. Smartfon z zerową opłatą na start.
Czy powinienem się spieszyć?
Z takim refleksem? Tak.
Też się pośpiesz i złap świetną okazję. Samsung Galaxy S10 z zerową opłatą na start. Dołącz do nas tak jak ponad połowa firm w Polsce.
Orange.
By odkryć smaki kaw, jakich jeszcze nie znałeś, nie musisz jechać na koniec świata. Wystarczy wejść na mkfresh.pl, a świeżo palona kawa z najlepszych plantacji sama do ciebie trafi. Odkryj słodycz delikatnej Brazil Honey. mkfresh.pl.